Cześć, witajcie na 300Kultura. Ja jestem Grzegorz i zapraszam Was na kolejny materiał o Grze o Tron. Kolejny to oczywiście takie bardzo umowne określenie, bo tych materiałów było ostatnio u nas nieco mniej. No to też z tego powodu, że Gra o Tron po prostu już się zakończyła, więc te ciśnienie i te emocje nieco opadły. Ale wydaje się, że moment też jest odpowiedni, bo ostatnio obchodziliśmy dwie ważne rocznice. Po pierwsze rocznicę wyemitowania przez HBO pierwszego odcinka Gry o Tron w ogóle. Kupę lat już minęło. No a po drugie premierę pierwszego odcinka tego nieszczęsnego ósmego sezonu, który tak wielu, w tym także mnie, rozczarował. No i właśnie ten ostatni sezon będzie jakby pretekstem do tego, żeby zająć się pewną ciekawą, wydaje mi się, teorią.
You know nothing, Jon Snow.
No dobra, no ale o jakiej teorii mówimy? Mówimy o pewnej szczególnej relacji Brana i Tyriona w tym ostatnim sezonie. Dwie postaci dość ważne dla całej sagi. Bran w końcu zostaje na końcu wszystkich rachunków królem, w czym Tyrion wydatnie mu pomaga. I nie mówię tu wcale wyłącznie o tej ckliwej opowiastce w finałowym odcinku, w finałowej wręcz scenie, kiedy Tyrion kreśli tą wizję, że Bran to jednak ma najlepsze story.
And who has a better story than Bran the Broken?
I mimo tego, że on już tym Branem się nie czuje, tak? Bo wielokrotnie podkreśla, że on już nie jest Brandonem Starkiem, tylko Trójoką Wroną, kimś więcej. I to słyszymy raz, drugi, trzeci. Ale na końcu wszystkich rachunków, kiedy może dostać koronę, kiedy może dostać tron, to nie, okej, to on może być tym Brandonem, tym Brandon the Broken, tak? To spoko, to wtedy nie ma żadnych przeciwwskazań. Jest u nas na kanale już film, w którym kreślimy jakby taki scenariusz, że to Bran jest tym głównym złym całej serii i że na końcu wszystkich rachunków to właśnie on zgarnia pełną pulę, ale to zakończenie wcale nie jest dobre. Czyli można powiedzieć, że w jakimś sensie słodko-gorzko jest, ale bardziej chyba gorzko, bo po pierwsze, czy Bran faktycznie ma takie genialne story? No to można się kłócić, bo tych postaci w Grze o Tron było dużo, a po drugie sam fakt tego, jak to się odbyło. Ale zanim to się mogło odbyć, no to wydarzyło się wiele, wiele konkretnych rzeczy.
kilka między innymi rozmów pomiędzy Branem a Tyrionem, kilka takich znaczących scen. I jakby pierwsza, to był już pierwszy odcinek ostatniego sezonu, kiedy Tyrion rozmawiał na tym balkonie z Sansą, no i tam na końcu Sansa stwierdziła, że wiesz co, wydawało mi się, że jednak jesteś najsprytniejszym facetem na świecie, Westeros, no ale jednak się pomyliłam, taki wydźwięk był. No i zanim ta scena dobrze wybrzmiewa, no to mamy zjazd na dół i tam Bran obserwuje Tyriona. To już mogło oczywiście dać lekko do myślenia, no ale wtedy nie mieliśmy pojęcia, co się święci. Potem jest drugi odcinek i wtedy Tyrion z Branem już bezpośrednio znajdują się w komnacie. No i tam w domyśle Bran opowiada Tyrionowi swoją całą historię. Tego oczywiście nie widzimy. To się dzieje na ofie, za zamkniętymi drzwiami. No ale też można zakładać, można się spodziewać, że gdyby to nie było ważne, no to właściwie po co ta scena? No to co ona by wniosła? Ona trwa naprawdę kilkanaście sekund. No ale nie obserwujemy tego, o czym oni rozmawiają. No też trudno, żeby tak się stało, skoro Bran miał opowiedzieć Tyrionowi historię całego życia, całego dochodzenia tego procesu, jak stawał się trójoką wroną i jakie to niesie za sobą konsekwencje. Więc no logiczne, że to nie zostało pokazane, ale czy to jest bez znaczenia? No moim zdaniem nie. I tutaj jakby są trzy takie scenariusze, wydaje mi się najbardziej prawdopodobne, co z tej rozmowy mogło wyniknąć. I co ciekawe, w każdym z nich Bran właściwie wygrywa, w sensie coś zyskuje, zyskuje wszystko. Pierwszy scenariusz, który sobie nakreśliłem, to jest taki, że Bran faktycznie zdradza Tyrionowi tę swoją historię, opowiada mu o Trójokiej Wronie, o tym, co przeżył, że może zajrzeć w przeszłość i że ma taką możliwość, powiedzmy, wglądu w przyszłość. Wiemy, że nie. Wiemy, że tak dosłownie to nie, bo takiej zdolności Bran nie miał. W takim sensie, że mógł widzieć przyszłość tak, jak widział przeszłe wydarzenia, ale miał te okruchy, miał jakieś flashbacki, choćby ten słynny cień skrzydeł, cień smoka nad Królewską Przystanią. To jest taki najbardziej oczywisty przykład. Zresztą on w tym, w odniesieniu do tej teorii, do tego, o czym mówimy, ma największe znaczenie. No i powiedzmy, że faktycznie Bran opowiedział Tyrionowi o tym wszystkim. No i Tyrion w dobrej wierze oczywiście stwierdził, że no okej, to z taką wiedzą on jako taki spryciula musi coś zrobić i być może uda mu się wpłynąć na bieg wydarzeń, na cały los tej historii. No skoro wie, co się może zdarzyć, no to będzie próbował wpłynąć na Daenerys i tu na przykład mamy motyw tych słynnych dzwonów. <clears throat> To, jak bardzo Tyrion naciskał na to, żeby w momencie, kiedy dzwony zabiją, co będzie oznaczało, że stolica skapitulowała, żeby Daenerys odstąpiła od ataku, żeby nieskaleni odstąpili od ataku z Jonem. <clears throat> I żeby jakby stolica została wzięta bezkrwawo. Można zakładać, że Tyrion uważał, że jeśli Daenerys faktycznie zdobędzie Królewską Przystań bez rozlewania krwi i bez rzezi, którą Bran mu zatizował, że tak może być, no to, że właśnie ten cały bieg wydarzeń się zmieni, a Daenerys wcale nie zostanie tą złą władczynią, tylko <clears throat> powiedzmy wyzwolicielką, no w oczach oczywiście mieszkańców. I oczywiście można się zapytać, no dobra, no to skoro jednak Tyrion wiedział, że Danny może postąpić tak i tak, no to dlaczego na przykład nie poszedł za radą Varysa i nie skorzystał z tej drugiej opcji, skoro miał drugiego Targaryena i to prawowitego dziedzica tronu, którego można było na ten tron wsadzić, czyli Jona, Aegona Targaryena, tak? Nie skorzystał. No po prostu może miał już lepszą opcję. Po prostu może miał już lepszą opcję, którą jakby w tym przekonaniu się jedynie jeszcze umocnił po tym, kiedy Daenerys faktycznie tej rzezi w Królewskiej Przystani się dopuściła. Wtedy Tyrion mógł zrozumieć, że Bran to faktycznie jest ktoś, kto na tego króla się nadaje. Powiedzmy w tym sensie, że faktycznie jeśli on ma jakiś dar, który może zaglądać w przeszłość, może też widzieć jakieś okruchy przyszłości, to będzie to najlepszy materiał na władcę, ponieważ będzie w stanie na przykład przewidzieć jakieś przyszłe bunty i dławić je w zarodku, co oczywiście to może bezgraniczny pokój na kontynencie zaprowadzić. Więc to jest taka pierwsza teoria, że faktycznie Tyrion to przyjmuje z całym dobrodziejstwem, ale próbuje wpłynąć na los zdarzeń nieudanie, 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 więc no trudno. Drugi scenariusz jest taki, że też Bran kreśli Tyrionowi tą swoją opowieść, teasuje mu to, co się może wydarzyć w Królewskiej Przystani. Pamiętajmy, że Bran mógł jakieś flashbacki, jakieś okruchy tego, co będzie w przyszłości zobaczyć. Możemy to śmiało śmiało tak przypuszczać, ale żeby jakiś pełniejszy obraz mu się wykrystalizował tego faktycznie, co może się stać i to z dużą, dużą dozą prawdopodobieństwa, no to cofa się w przeszłość i można zakładać, że Bran doskonale widział wszystkie postępki Daenerys i na tej podstawie ukuł taki sobie plan, że no faktycznie lepiej, gdyby ona tym władcą siedmiu królestw, no potem już sześciu, jak dobrze wiemy, została. No bo powiedzmy, że Daenerys w tym wymierzaniu swojej sprawiedliwości, w jej mniemaniu oczywiście, no nie zawsze była odbierana jako ta właśnie sprawiedliwa, raczej taka sroga, raczej mściwa, no w jej mniemaniu to było sprawiedliwe czyny, tak jak wtedy, kiedy w Meereen panów przybiła do tych krzyży, mimo tego, że Barristan jej to odradzał, że może jednak na tą niesprawiedliwość i niegodziwość odpowiedzieć miłosierdziem, no ona się na to nie zgodziła.
I will answer injustice with justice.
Okej. No ale zakładamy, że Tyrion to wszystko usłyszał, ale nie dał wiary Branowi. Nie dał wiary Branowi. No i jakby akcja potoczyła się swoim tempem. A te dzwony, jakby nacisk na te dzwony, no to było taki w takim bardziej ludzkim znaczeniu, że po pierwsze to było miasto Tyriona, w którym on spędził wiele, wiele lat. Po drugie, to było miasto, które on sam bronił, więc to też jakieś tam powiązanie jest takie bardzo mocne, psychologiczne, mentalne, społeczne. No a po trzecie tam był jego brat i jego siostra, więc Tyrion po prostu, więzy rodzinne tu zdecydowały, chciał, żeby obyło się bez rzezi. No może miał to gdzieś z tyłu głowy, <clears throat> nie dawał wiary, ale gdy już Daenerys ruszyła oczywiście na królewską przystań, że je palić i zabijać, no to widzieliśmy to zdziwienie Tyriona i jakby mogło wtedy do niego dojść faktycznie do głowy, że kurde, miałem wszystkie karty na stole, Bran mi to przed chwilą powiedział, a ja z tym nic nie zrobiłem. To też oczywiście go umocniło w tym, że faktycznie ten Bran to może być ktoś, kto nada się najlepiej na króla. Więc to jest jakby druga opcja. No i mamy trzecią opcję. Trzecią opcję, którą zakładam powiedzmy w ten sposób, że Bran i Tyrion weszli ze sobą w jakiś deal. On oczywiście mógł być świadomy od samego początku, aczkolwiek się aż tak nie nastawiam, nie idę w tą stronę tak mocno. No albo ta myśl zaczęła kiełkować w głowie Tyriona nieco później.
On oczywiście chciał ocalić i siostrę, i brata. To się nie udało. No ale jego rola jakby zaczyna się już po rzezi w Królewskiej Przystani, kiedy przekonuje Jona do zrobienia tego, co powinien zrobić, czyli oczywiście zabić Daenerys. No i do tego jakby był w tej historii, w tym etapie tej teorii potrzebny. Tak jakby też wiedział, że to jest słuszne, ale słuszne też z korzyścią dla niego. No oczywiście ta śmierć rodzeństwa mogła go jedynie umocnić w tym przekonaniu i to jakby jest poza wszelką wątpliwością. Ale odgrywa tam swoją znaczącą rolę.
Lord Tyrion, you will be my hand.
No, Your Grace, I don't want it.
And I don't want to be king.
I to też jest bardzo takie znamienne, że zanim do tej bitwy o Królewską Przystań doszło, no to mamy taki ciąg zdarzeń. Daenerys ma już wtedy tylko jednego smoka, no bo jeden został zabity przez Eurona. Jak tam lecieli oczywiście, zapominając o flocie, okej. Miasto jest otoczone skorpionami, czeka tam oczywiście Złota Kompania, więc skąd też takie pojęcie w ogóle Tyriona, że miasto może nie wytrzymać, że Daenerys to wygra. No jej siły wcale nie były takie znaczące, a przecież kiedy Tyrion przychodzi uwolnić Jaime'a, no to widzimy dokładnie, właśnie widzimy, słyszymy dokładnie, co mu tam mówi. Mówi mu pierwsze, że miasto upadnie.
The city will fall tomorrow.
She has the Lannister army, she has the Golden Company.
I defended the city last time it was attacked. I know it better than anyone. It will fall tomorrow.
Miasto upadnie i jakby nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że przekona jej Cersei, żeby zmieniła jakby kurs, to co ona sobie wymyśliła, ten plan, a wiemy, że ona tam chciała zostać jakby w Królewskiej Przystani, w twierdzy do samego końca. Musi to zmienić, bo inaczej zginie. I na końcu mówi, że ucieknijcie razem, tak? Płyńcie sobie, tam przygotował mu oczywiście tą opcję jakby awaryjną tego wyjścia. No i skąd właściwie Tyrion miałby być tak bardzo pewny tego, że Daenerys tą bitwę wygra? Jeden smok, miasto otoczone skorpionami, jest cała flota czeka na morzu, w zatoce. No i mamy jeszcze tą Złotą Kompanię. Siły północy i Dotrakowie, no raczej nadwątleni. Dotrakowie oczywiście nagle się okazuje, że są sporej sile, no ale powiedzmy, że to i tak nie były takie moce przerobowe, jak jeszcze przed bitwą o Winterfell. No i jeden dobry strzał, tak naprawdę, a przecież tych skorpionów było całe mnóstwo, no i bitwa mogłaby się zakończyć. Ale Tyrion był pewny i przekonuje Jaime'a, nie, nie, stary, mówię ci, miasto upadnie.
Więc to jest dziwne. To jest dziwne, to daje do myślenia i to dość sporo. I to też jakby pokazuje trochę, mówię tu w odniesieniu do drugiej rozmowy Brana z Tyrionem już po bitwie o Winterfell, podczas tej uczty, kiedy Bran po raz kolejny podkreśla, że Winterfell go nie interesuje, mimo tego, że jako Stark no, miał prawo i obowiązek do tego, żeby stanąć na czele rodu, jako ten najstarszy męski potomek oczywiście, no ale on stwierdził, że go to nie interesuje. W tej samej rozmowie Bran odnosi się do swojego tego wózka inwalidzkiego, twierdząc, że projekt pochodzi z czasów Targaryenów i przypadł mu najbardziej do gustu. I to jest trochę dziwne moim zdaniem, bo do tej pory wydawało się, że Bran jest już wyzuty z jakichkolwiek emocji, z jakichkolwiek takich ludzkich odruchów, co zresztą widzimy w różnych scenach, gdzie on faktycznie jest taki apatyczny i jakby pokazujący, że już na niczym mu nie zależy. Mówię tu o takim ludzkim podejściu. To wtedy na przykład, kiedy Jaime podchodzi do niego i przeprasza go za to, że wyrzucił go z tej wieży, on mówi, że no spokojnie, wiesz. Gdyby nie to, to nie byłbym dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. Już pomijając w ogóle fakt, że wszyscy jakby w Winterfell przyjmują za pewnik to, że no okej, jest tu jakiś gościu, on mówi, że już nie jest Brandonem Starkiem, ma jakieś w ogóle magiczne zdolności zaglądania w przeszłość, może wie o nas wszystko. I po prostu wszyscy przechodzą nad tym do porządku dziennego, tak? Nic się nie dzieje. No, to jakby zostawiam to na uboczu, nie? Właściwie to nie ma znaczenia w tej teorii. Ale ma znaczenie to, że jednak te okruchy emocji i te okruchy takiej świadomości ludzkiej gdzieś u tej trójokiej wrony Brana Starka zostają. No i teraz pytanie, czy on zdradził się nieświadomie, że to wszystko to jest tylko taka poza, taka maska. On naprawdę ma swój określony cel, bo Winterfell go nie interesuje. No ale jednak kiedy nadarza się okazja, to bardzo chętnie koronę Sześciu Królestw przyjmuje. I wtedy nic nie stoi na przeszkodzie. Tak, więc to jest dziwne. No i wszystkie te scenariusze, o których powiedziałem, właśnie zmierzają do tego, że Bran tą koronę założył w ten czy inny sposób. Znaczy, zakładamy, że to, co on powiedział Tyrionowi, musiało zostać powiedziane dokładnie w tym miejscu, dokładnie w tym czasie, po to, żeby potem Tyrion mógł podjąć bardzo konkretne działania, które na końcu wszystkich rachunków zmierzają do tego, że opowiada tą historię o Branie, że wiecie, materiał na najlepszego władcę, bo historia, dobra historia jest najważniejsza. To jest kluczowa sprawa. No i jakby tak się dzieje. Tak się dzieje. Bran zostaje królem, Tyrion namiestnikiem.
Oczywiście odmawia, oczywiście nie przyjmuje tego honoru, no ale jednak to potem jest potraktowane jako kara za te wszystkie błędy, które będzie musiał do końca życia naprawiać. Więc tak, ja obstawiam, że Tyrion miał zatizowane to, co stanie się w Królewskiej Przystani. Miał zatizowane to przez Brana, że może dojść do rzezi. To oczywiście nie było powiedziane jako pewnik, 100% tak będzie, stary, ja ci to mówię. No tylko to ziarno zostało zasiane, no i co Tyrion z tym zrobił, to oczywiście można w tych trzech wariantach rozpatrywać. Czy faktycznie przyjął to i próbował zmienić bieg historii, czy to zlekceważył i potem się przekonał, że mimo tego, że miał dane, to nic nie zrobił, czy jednak w pełni świadomie lub dorastając do tej decyzji wszedł w układ z Branem, powodując na końcu to, że Jon zabija Daenerys. W każdym z tych scenariuszy Bran jest zwycięzcą. To jest ciekawe, to jest bardzo interesujące. Wydaje mi się, że taka teoria jest możliwa. Wydaje mi się, że tak właśnie mogło być. Nie wiem, który z tych scenariuszy bym obstawiał najbardziej. Wydaje mi się, że ten pierwszy, gdzie Tyrion faktycznie chciał zmienić bieg zdarzeń jako człowiek sprytny i jako mający już tą bazę pewnych danych, przeanalizował sobie, że to będzie najlepsza opcja. Wydaje mi się, że to jest najbardziej prawdopodobne. No a potem rozumiejąc jakby, co się stało i z kim ma do czynienia, to już go poparł. Czy Bran to też przewidział? Wydaje mi się, że mając taki zasób różnych danych, całej wiedzy o wszystkich wydarzeniach, mógł dojść do wniosku, że właśnie poprzez Tyriona wiedzie jego droga do władzy, bo przecież gdyby Tyrion zgodził się na tę, powiedzmy, opcję Varysa, żeby próbować koronować Jona, no to tak naprawdę Bran zszedłby na jakiś dalszy plan. A też chyba z góry było wiadomo, przynajmniej myślę, że wydaje, że Bran to wiedział, że jednak Jon tego zaszczytu, tego obowiązku nie przyjmie. Także tyle w tym materiale. Dajcie znać, co myślicie o tej teorii. Wydaje mi się, że ma to ręce i nogi. Ma to wiele odnóg właściwie, bo można to interpretować na kilka różnych sposobów, ale wydaje mi się, że ta relacja Tyriona i Brana w ostatnim sezonie nie jest przypadkowa. Że to nie wydarzyło się od tak, a ta rozmowa, której tak naprawdę nie widzimy, ale która została na tyle znacząco zatizowana, Że tutaj jakby stała się robota. Zostało zasiane ziarno, cały ten podkład pod to, co obserwowaliśmy już w tych kolejnych odcinkach. Także co? Tyle ode mnie. Pamiętajcie o naszych kanałach, pamiętajcie o naszej stronie internetowej 300kultura.com, gdzie znajdziecie wszystkie, wszystkie dosłownie nasze materiały, także te pisane. No a ja się z Wami w tej chwili żegnam. To na pewno nie jest ostatni materiał z Gry o Tron, bo w zanadrzu mamy jeszcze kilka ciekawych pozycji. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, kłaniam się. Do zobaczenia.